Dzień dobry, a gościem RMF FM, gościem popołudniowej rozmowy jest pilot, pułkownik rezerwy, pan Krystian Zięć. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Mógłbym wymieniać bardzo długą listę pańskich kompetencji, ale to chociaż niektóre wymienię, bo pierwszy pilot na F-16, pierwszy instruktor wyszkolony przez Amerykanów.
Może nie pierwszy pilot, ale jeden z pierwszych, z pierwszej dwunastki.
Dobrze.
Tak.
Jeden z współtwórców systemu całego szkolenia na F-16 w Polsce, były dowódca 32. Bazy Lotnictwa Taktycznego, Fundacja Aliot. Tych kompetencji pańskich jest dużo. Spotykamy się oczywiście, żeby porozmawiać między innymi o tym, co się dzieje na Ukrainie, ale ja chciałbym najpierw wrócić do takiego raportu, którego pan również jest współautorem dla Fundacji Pułaskiego, gdzie między innymi jest mowa też o wojnie powietrznej. Żadnej wojny w XX i w XXI wieku nie da się wygrać bez przewagi w powietrzu, piszecie tam panowie w tym raporcie. Jeżeli jest przewaga w powietrzu, to nawet państwo może być słabsze, ogólna siła państwa może być słabsza, ale przewaga w powietrzu może dać wygraną w wojnie. Dlaczego tak jest?
My zapomnieliśmy przez te wszystkie lata po zakończeniu zimnej wojny, po 1989 roku, zapomnieliśmy tak na dobrą sprawę, czym jest wojna symetryczna i mieliśmy do czynienia tylko z wojnami asymetrycznymi, to znaczy silny hegemon, w tym momencie Stany Zjednoczone walczyły ze słabymi powiedzmy państwami, takimi jak na przykład Irak, Afganistan, które nie dysponowały równorzędnymi siłami, środkami. I w związku z tym tak na dobrą sprawę zapomniano o tym, czym jest samolot przewagi powietrznej, zapomniano o tym, po co tą przewagę w powietrzu trzeba wywalczyć, uzyskać i tak dalej. Dlatego, że Amerykanie mieli tą przewagę powietrzną z defaultu i oni po prostu robili tak na dobrą sprawę na ziemi wszystko to, co chcieli, dlatego że w powietrzu panowali bezwzględnie. Ten tak zwany unipolar moment, on się skończył. Właśnie koniec historii, Fukuyama i tak dalej, to już się skończyło i wchodzimy w erę wojen symetrycznych i w momencie, kiedy mamy do czynienia z dwoma równorzędnymi przeciwnikami, to po to, żeby cokolwiek wydarzyło się na ziemi, cokolwiek wydarzyło się na morzu, po to, żeby nie były niszczone miasta, tak zwane high value asset, różnego rodzaju, te wszystkie rzeczy, które są ważne na ziemi i na...
Tak. To, co jest niszczone na Ukrainie, powiedzmy wprost.
Dokładnie, do tego potrzebna jest przewaga w powietrzu i tak na dobrą sprawę przewaga w powietrzu nie jest tylko jak gdyby, nie jest czymś, co ma być zapewnione przez siły powietrzne. To jest taki skumulowany wysiłek całych sił zbrojnych przez pierwszy etap prowadzenia konfliktu.
I jest to po prostu dramatycznie po prostu istotne.
Pytam o to dlatego, żeby zapytać również o to, kto ma przewagę w powietrzu na ukraińskim niebie. Rosjanie panują w powietrzu, pańskim zdaniem?
Nie panują Rosjanie, ale też nie panują siły zbrojne Ukrainy. I gdyby siły zbrojne Ukrainy panowały w powietrzu, to nie byłoby możliwości przynajmniej częściowego niszczenia za pomocą bomb szybujących, czy na przykład rakiet odpalanych z pokładu bombowców, czy to strategicznych, czy to taktycznych, z jakichś tam odpowiednich rubieży, prawda? Bo wtedy generalnie te wszystkie siły i środki nie byłyby zdolne jak gdyby zbliżyć się na odpowiednią odległość taką minimalną, która umożliwiłaby im, że tak powiem, dyslokowanie, zrzut, odpalenie i tak dalej.
Nie ginęliby ludzie w miastach.
Oczywiście, że tak. I o tym piszemy właśnie w tym raporcie. I tak na dobrą sprawę ten raport ukazał się bodajże miesiąc, 2 miesiące przed wojną
W Ukrainie.
rosyjsko-ukraińską. I tak na dobrą sprawę tam no, pisaliśmy, jak ta wojna po prostu, jak wojna, my pisaliśmy o tym, jak może wyglądać wojna w Polsce i tak na dobrą sprawę to jest takie copy-paste tego, co się wydarzyło na Ukrainie.
A czy samoloty F-16 dałyby panowanie Ukrainie w powietrzu?
Nie, dlatego że samolot F-16 to jest ta pozostałość właśnie tego tak zwanego unipolar moment, tych wojen asymetrycznych, dlatego że w przeszłości, kiedy mieliśmy do czynienia z dwoma równymi oponentami, Rosją i Stanami Zjednoczonymi, to mieliśmy lotnictwo przewagi powietrznej, które budowało właśnie tą lokalną, czy w ogóle przewagę w powietrzu, po to, by lotnictwo frontowe mogło po prostu realizować swoje zadania i żołnierze na ziemi mogli realizować swoje zadania. W pewnym momencie, jak ta symetria przestała istnieć, to też przestała istnieć jak gdyby potrzeba posiadania samolotów przewagi powietrznej i zaczęto jak gdyby dozbrajać samolot F-16, który na początku był lekkim myśliwcem, który wykonywał lot tylko w dzień przy dobrych warunkach atmosferycznych. Przez te kilkadziesiąt lat, kiedy nie mieliśmy takiej bardzo nasyconej, symetrycznej wojny, prawda, to ten samolot został bardzo mocno doposażony, dlatego że on był świetny na ten czas. Ten samolot bardzo dobrze wykonuje zadania w powietrzu, w relacji powietrze-powietrze, powietrze-ziemia, ale nie może zastąpić samolotu przewagi powietrznej, tak jak na przykład F-15, F-22 czy na przykład Typhoon. Dlatego, że po prostu to są samoloty, które latają zdecydowanie wyżej, zdecydowanie szybciej i po prostu fizyki się nie da oszukać.
No dobrze, a to czy MiGi 29, które mają trafić na Ukrainę, dzisiaj słyszymy, że już te 4 słowackie trafiły, nasze mają niedługo trafić, to one mogą zmienić tę przewagę w powietrzu i dać tę przewagę w Ukrainie?
Znaczy chciałbym być precyzyjny. Każda platforma powietrzna, która w tej chwili, każdy samolot taktyczny, który ma możliwości dyslokowania uzbrojenia, czy odpalania rakiet, zrzucenia bomb, jest wartością dodaną.
Czyli samolot.
Jest wartością dodaną i czy to jest samolot, czy to by był samolot F-16, czy samolot MiG-29, to na pewno będzie miał ten samolot jakiś wpływ, pozytywny wpływ na działania lotnicze.
Ale jak duży? Jak duży?
Im lepsze jest wyszkolenie personelu latającego, pilotów i zestrojenie całego systemu, tym lepszy jest efekt. Jeżeli na przykład dzisiaj Siły Zbrojne Ukrainy wykorzystują samolot MiG-29 na co dzień, mają łańcuch logistyczny, system szkolenia, mają generalnie możliwości wykorzystania tego systemu, to zdecydowanie ten samolot MiG-29 im się zdecydowanie lepiej przyda. F-16.
A panie pułkowniku, a czy może być tak, że pilot, który na co dzień pracuje na MiG-29, przesiada się do F-16 od tak następnego dnia i będzie wiedział, jak sobie poradzić z tą maszyną? Czy nie ma takiej opcji?
Podstawowy błąd, my to przećwiczyliśmy, jak zaczynaliśmy szkolenie w Stanach Zjednoczonych. Niektórzy moi starsi koledzy myśleli, że to będzie, że tak powiem, właśnie taki piece of cake, że zaraz z MiGa-21 przesiądą się do samolotu F-16 i Amerykanie powiedzieli, po pierwszych lotach powiedzieli, o nie, i zaczęliśmy dopiero cały cykl szkoleń łącznie z samolotem szkolenia zaawansowanego T-38. Można oczywiście przejść bezpośrednio samolotu MiG-21, 29 do samolotu F-16 i zrobiły to w takie kraje jak na przykład Rumunia, Czesi też w jakiś taki bardzo prosty sposób też zrobili to swoje przeszkolenie, ale efekt jakościowy jest mizerny. I można wsadzić kierowcę małego Fiata do na przykład bolidu Formuły pierwszej i tutaj nic nie uzyskamy, prawda? I dokładnie tak samo jest również z przejściem pilota MiG-29 do samolotu F-16. Samolot F-16 to jest duże nagromadzenie sensorów, uzbrojenia w relacji powietrze, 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 ziemia i wykonuje się diametralnie, to co powiem może jest drastyczne, ale generalnie różnica między takim starym sowieckim systemem a systemem anglosaskim jest drastyczna. Jedynym wspólnym czynnikiem jest powietrze, medium, w którym samolot się porusza. Wszystko jest diametralnie inne.
Naszym gościem jest pułkownik Krystian Zięć, instruktor, pilot F-16, pierwszy człowiek wyszkolony przez Amerykanów na tych sam, jeden z pierwszych.
Jeden z pierwszych, pierwszej dwunastki.
Dalszy ciąg naszej rozmowy na RMF24, w naszych mediach społecznościowych na rmf24.pl. Dziękujemy już bardzo słuchaczom Radia RMF. Panie pułkowniku, pytam o te różnice, dlatego że nie ma czasu. Ukraina nie ma czasu. Ukraina nie ma samolotów, ale też nie ma czasu. I teraz wszyscy powtarzają, szkolenie pilotów, którzy będą latali na zachodnich samolotach, trwa lata. Czy jest możliwy taki scenariusz, że ukraiński pilot przesiada się po prostu do zachodniej maszyny i wie, jak ją obsługiwać i potrafi wywalczyć przewagę w powietrzu?
Jeśli Używając liczby pojedynczej drugiej osoby. Jeśli coś się dzieje szybko i nie masz czasu, to musisz ten czas znaleźć, żeby ocenić sytuację i dopiero zastosować odpowiednie, że tak powiem, środki. I podstawowe stwierdzenie pilota myśliwskiego w kabinie w sytuacji awaryjnej jest take your time. Tak? Trzeba generalnie najpierw ocenić sytuację, żeby po prostu zaaplikować odpowiednie środki zaradcze, czy mieć jakieś I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że nie można tak podchodzić do tego problemu, że Ukraina dzisiaj nie ma czasu, trzeba od razu pilotów wsadzić do samolotu i oczywiście, że nie mają czasu, ale po to, żeby zrobić to dobrze, to teraz właśnie trzeba by zacząć myśleć o tym, żeby ten system zbudować w sposób taki, żeby te samoloty po prostu, żeby zastosowanie tego systemu na polu walki ukraińskim, żeby miało sens, żeby to zastosowanie było efektywne, żeby te samoloty nie spadały, piloci nie ginęli i żeby po prostu, żeby te przekucie pieniędzy w efekt, żeby po prostu było jak najlepsze, tak?
Z punktu widzenia cywila, jak my mówimy o liczbach, to też one są porażająco małe. Słyszymy o dwóch, tak mówią amerykańskie media, dwóch pilotach, którzy są szkoleni w Arizonie. A swoją drogą był pan tam w tym ośrodku w Arizonie?
Tak. Ja latałem w Tucson i to jest właśnie miejsce, w którym jest realizowane przeszkolenie personelu zagranicznego.
Dwóch pilotów ukraińskich jest teraz szkolonych. Mówimy o przekazaniu naszych czterech migów 29, mówimy o słowackich czterech migach. To są dramatycznie małe liczby. Ile tych samolotów potrzeba, żeby wywalczyć przewagę w powietrzu? Ile potrzeba wyszkolonych pilotów? A może nam się tylko wydaje, może tak naprawdę to potrzeba tych pilotów, jeżeli są dobrze wyszkoleni, tylu co na palcach dwóch rąk.
Dobrze wyszkolony pilot samolotu F-16 jest śmiertelnie niebezpieczny. Tego podkreślam, dobrze wyszkolony albo bardzo dobrze wyszkolony pilot samolotu wielozadaniowego F-16. Szkolenie, ja myślę, że Amerykanie dzisiaj testują pilotów ukraińskich, żeby zobaczyć tak na dobrą sprawę, gdzie oni są i ile faktycznie czasu potrzeba, żeby po prostu zaaplikować jakiś przyspieszony kurs i żeby ich po prostu, żeby stwierdzić, ile czasu potrzeba, żeby ewentualnie większą grupę potem przeszkolić. Więc wydaje mi się, że to nie musi być bardzo duża liczba, dlatego że jeżeli zestawiłoby się system F-16 na Ukrainie, co byłoby piekielnie trudne, tak? Ale gdybyśmy to zrobili, to nawet 25 samolotów czy 24 samoloty już zrobiłyby dramatyczną różnicę. Dlatego, że przeżywalność pilota samolotu F-16, dobrze wyszkolonego pilota F-16 na polu walki jest dramatycznie większa jak niewyszkolonego czy tam słabo wyszkolonego pilota rosyjskiego. Jak są wyszkoleni, to my widzimy, tak? Jak mamy bardzo dużo różnych przykładów, że piloci rosyjscy są bardzo słabo wyszkoleni. W związku z tym nawet 20 parę samolotów wyposażonych w, czy przepraszam, wykorzystanych przez bardzo dobrze wyszkolonych pilotów, to jest, że tak powiem, ogromny plus. Niemniej jednak Pilot, samolot to jest tylko jedna część systemu. Do tego trzeba zestawić system logistycznego wsparcia, system zaopatrywania w amunicję, remontów itd., itd. I w tym musi brać udział nasz kraj, nasz przemysł. My musimy szkolić pilotów ukraińskich, dlatego że po prostu to w Polsce powinno być wszystko realizowane po to, żeby po prostu jeżeli trzeba będzie, to ten samolot F-16, żeby był bardzo szybko obsługiwany, remontowany, naprawiany i tak dalej w Polsce.
A swoją drogą powiedział pan o tym, że rosyjscy piloci są słabo wyszkoleni z tego, co pan widzi. Jak pan podchodzi do tego incydentu, który się wydarzył na Morzu Czarnym, gdy tak to Su-27 bodajże, tak? Strącił amerykański dron. Jak pan na to patrzy? To brawura, jakieś szaleństwo z punktu widzenia tego pilota?
Nie, to jest z mojego punktu widzenia jest to stosunkowo słabe wyszkolenie pilota, dlatego że samolot nie leci w kierunku, w którym skierowany jest przód samolotu. Tak? Samolot porusza się względem trzech osi i czasami, że tak powiem, mamy skierowany, załóżmy, przód samolotu na horyzont, a on po prostu opada w dół, prawda? I ja widziałem bardzo wiele filmów, materiałów, które pokazywały, jak piloci rosyjskich samolotów zachowują się w sposób absolutnie niebezpieczny, dla siebie również, prawda? I to jest takie ABC tego naszego rzemiosła, prawda? I to, co widzieliśmy ostatnio, to, co pokazał, to, co upubliczniły Siły Zbrojne Stanów Zjednoczonych, no to pokazuje, że to jest po prostu absolutnie brak profesjonalizmu, tak? No bo przecież ten pilot rosyjski no, zrobił to w absolutnie sposób niezamierzony, no bo przecież on sam mógł po prostu tam zginąć, tak? I
Uważa pan, że to nie była zamierzona robota?
nie, oczywiście, że to nie było zamierzone, bo gdyby samolot myśliwski czy samolot wielozadaniowy czy nawet Su-27, pomimo tego, że te rosyjskie samoloty są robione młotkiem i każdy element, jeden element z jednego samolotu nie pasuje do drugiego, to te samoloty są niezwykle delikatne, prawda? I każde zetknięcie z jakimś aparatem latającym w powietrzu może spowodować dramatyczne skutki, prawda? I tam było o krok od katastrofy również tego samolotu rosyjskiego.
A gdy mówimy o Su-27 i o polskich i słowackich migach na tym samym ukraińskim niebie, no właśnie, ale to można porównywać, czy nie?
Inne samoloty. Tak, Su-27 jest to samolot, który wykonuje operacje na zdecydowanie większych wysokościach. Jest to duży myśliwiec, znaczy Su-27, to jest kilka wersji tego, znaczy z rodziny Su jest kilka wersji tych samolotów. Su-27 jest to samolot przechwytujący, który operuje na dużych i bardzo dużych wysokościach rzędu nawet 50 tysięcy stóp. Samolot MiG-29 nie jest w stanie osiągnąć tego typu pułapu, prawda? W związku z tym tu jest właśnie clue całego problemu, że lotnictwo bombowe strategiczne, czy lotnictwo, czy bombowce taktyczne w osłonie lotnictwa przewagi powietrznej, operującego na bardzo dużej wysokości. Może być po prostu.
Bo Su jest właśnie takim samolotem, prawda?
Tak, i tego typu środki, one generalnie mogą być jak gdyby no, poza zasięgiem takiego, powiedzmy, lotnictwa taktycznego. Tak?
Czyli generalnie w walce powietrznej między MiGiem a Su większą przewagę ma Su.
Jest tak wiele różnych rzeczy, które trzeba brać pod uwagę. Najważniejsze w tym wszystkim jest wyszkolenie pilota, prawda? I powiedzmy, polscy piloci MiGów, samolotu MiG-29 przez ostatnie kilkanaście lat, kiedy szkolili się razem z pilotami, polskimi pilotami F-16, był bardzo duży postęp, jeżeli chodzi o wykorzystanie tego samolotu. W związku z tym naprawdę trudno jest powiedzieć, czy na przykład gdybyśmy, bo też o jaki rodzaj interakcji w powietrzu, o jakim będziemy rozmawiali, czy jest to tak zwany within visual range, czyli jakiś bój spotkaniowy bardzo blisko z widzialnością wzrokową, czy mówimy o jakichś, że tak powiem, działaniach tak zwanym beyond visual range, poza widzialnością, czy bez widzialnością.
Bardziej chodzi o to, czy te MiGi mogą wywalczyć przewagę w powietrzu Ukrainy.
Na pewno będą miały jakiś wpływ. Na pewno będą miały jakiś wpływ, na pewno będą miały pozytywny wpływ. Lepiej coś niż nic.
Jens Stoltenberg mówi, że Ukrainie wysyłane są czołgi, pojazdy opancerzone, wyrzutnie rakietowe i to powinno wystarczyć do prowadzenia ofensywy czy kontrofensywy ukraińskiej.
No to proszę sobie wyobrazić w takim razie, że mając te wszystkie asety, czy te wszystkie jak gdyby siły i środki na ziemi, Rosjanie mogą w bardzo prosty sposób, operując czy to samolotami bezzałogowymi, czy też różnego rodzaju platformami powietrznymi, które cały czas mają w swoich zasobach, mogą w bardzo prosty sposób identyfikować położenie w czasie precyzyjnym po prostu tych wszystkich sił i środków, prawda? Gdyby zaszachować tą przestrzeń, prawda, i spowodować, że mielibyśmy taką strefę, w której Rosjanie nie mogliby operować, to te operacje na ziemi byłyby bezpieczne z dwóch względów. Po pierwsze, nie moglibyśmy, czy Rosjanie nie mogliby jak gdyby zbierać informacji na temat tego, co się dzieje, czyli realizować zadań z zakresu targetingu, czyli określać koordynaty celów i później skutecznie te cele razić. I druga rzecz, no to jest właśnie to jest zbieranie informacji i potem, że tak powiem, rażenie. Gdyby ta strefa była wyłączona jak gdyby z jurysdykcji rosyjskiej, to te operacje na ziemi były zdecydowanie, zdecydowanie łatwiejsze. A dzisiaj mamy taką sytuację, że my tak na dobrą sprawę my nie wiemy, jaki jest efekt przeciwdziałania rosyjskiego, no bo propaganda ukraińska działa bardzo dobrze i bardzo dobrze, że mamy tą propagandę sukcesu ukraińską, ale my wiemy, że przecież armia ukraińska ponosi drastyczne ciosy. Tam ginie naprawdę bardzo wielu bardzo, bardzo wiele ludzi, tak?
Tylko Zachód w tej chwili, mam takie wrażenie, inwestuje przede wszystkim w obronę przeciwlotniczą, jeśli chodzi o w ten sposób wspiera niebo ukraińskie.
Tak, tylko tak jak w raporcie pisaliśmy, nie ma takiego systemu, tak zwanego Ground Based Air Defense System, czyli systemu bazujących na ziemi, które byłyby zdolne niszczyć w sposób skuteczny, efektywny i efektywny kosztowo platformy, które, że tak powiem, platformy powietrzne, prawda?
Tylko czy to wystarcza?
Czy to są samoloty, czy to są jakieś bezzałogowce, tanie bezzałogowce. Proszę sobie wyobrazić, że czasami jeden taki efekt, czyli ta rakieta, która ma kolokwialnie zniszczyć coś tam w powietrzu, może kosztować nawet miliony, tak? Złoty i te powiedzmy efektory systemu Patriot nawet miliony dolarów, prawda? I czasami niszczymy jakiś środek napadu powietrznego, cokolwiek, które kosztuje zdecydowanie mniej. I nie ma takiego kraju, nie ma takiego państwa, nawet państwa wspierające dzisiaj Ukrainę nie będą w stanie udźwignąć finansowo strzelania, że tak powiem, tymi wszystkimi drogimi asetami do wszystkiego, co się, że tak powiem, rusza w powietrzu. I po to jest lotnictwo wywalczenia przewagi powietrznej myśliwskiej, bo to jest taki jak klucz, jak wytrych, prawda? To jest lotnictwo, które można wykorzystać, te siły i środki można wykorzystać właśnie do odstraszania.
To z tego, co pan mówi, to nie tylko to jest militarnie potrzebne, ale to się po prostu opłaca, żeby tam samoloty poleciały.
Oczywiście, że tak. Przecież my w tym raporcie piszemy, że nie ma państwa, które zbudowało system bezpieczeństwa czy system szachowania przestrzeni powietrznej tylko w oparciu o system bazujący na ziemi. Nie ma takiego państwa. Nawet Szwajcaria sobie na to nie może pozwolić i mają samoloty i nawet kupili w tej chwili jakieś samoloty taktyczne.
To znaczy, że pańskim zdaniem to jest tylko kwestia czasu, kiedy tam się pojawią zachodnie samoloty?
Oczywiście, że tak. To jest tylko kwestia czasu. Myślę, że no, po to Amerykanie w tej chwili testują. Znaczy wchodzimy tutaj oczywiście w tematy geopolityczne. Teraz Xi Jinping się spotkał z Putinem. Po co? Rozmawiają o pewnych rzeczach. Dzisiaj Amerykanie pewnie się zastanawiają, chcieli spowodować rozbicie Chin z Rosją, dlatego że mają swoje sprawy na Morzu Południowochińskim i tak dalej. Możemy tą dyskusję oczywiście prowadzić bardzo długo. Co do zasady, tam bardzo szybko, jeżeli siły zbrojne, czy, przepraszam, jeżeli rząd amerykański będzie faktycznie chciał rozwiązać sytuację na korzyść Ukrainy, to tam na pewno będą musiały być samoloty taktyczne.
Ale
I przykładem jest tego już testowanie, jak wygląda jakość ukraińskiego pilota.
to jest tak jak z czołgami, czyli trzeba po prostu chwilę poczekać i to się pojawi.
Ale przecież Amerykanie mówili, że nigdy nie dadzą HIMARSów. Tak? 2 dni, ciach i już są HIMARSy, tak? Mówili, że nigdy nie dadzą F-16. Dzisiaj wiemy, że ukraińscy piloci są w Stanach Zjednoczonych.
Oby pan miał rację.
Mówili, że 29 nie, już są nasze 4, tak? Więc, a jeszcze powiem coś, co jest bardzo istotne, że to, co się dzieje w Ukrainie, To jest, w tym wszystkim my powinniśmy być, my Polacy, powinniśmy być bardzo mocno zainteresowani, żeby wspierać Ukrainę, żeby ten Armagedon, który tam się dzieje, żeby się skończył bardzo szybko, bo jeżeli Ukraina padnie, to nie wiadomo, co będzie za 10-15 lat w Polsce. Imperium Rosyjskie się odrodzi i na pewno nie zostawi takiego status quo na długo, prawda? Więc my Polacy, powinniśmy być bardzo, bardzo mocno zainteresowani w tym, żeby po prostu, żeby wspierać Ukrainę i żeby oni tą wojnę wygrali. I dlatego my powinniśmy myśleć o tym, żeby szkolić wojsko, szkolić pilotów F-16 tu w Polsce, bo możemy to robić efektywnie, nawet lepiej niż Amerykanie. Powinniśmy wspierać ich sprzęt. Te amerykańskie F-16, które trafią do Ukrainy, potem powinny być serwisowane, remontowane, to wszystko powinno być realizowane w Polsce. I to jest nasze zadanie, tak?
Bo Ukraińcy walczą także o nas.
Tak, tak. I sami tego nie mogą zrobić.
Bardzo dziękuję. Pułkownik Krystian Zięć był naszym gościem, gościem Radia RMF FM. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.